Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ponury Grzybiarz. Uuu. A dziś ze mną jest
Steve.
Unga. Unga, unga z bunga. Tak. W tym odcinku.
O, o! Ej, zniknąłeś mi.
No i dobrze. W tym odcinku gramy sobie w...
A, a pięć.
w Gun Game.
Chyba nie będzie. A jeżeli za pięć minut czegoś tu nie będzie, to ja przyłączam normalnie.
Nie, bo tu jest coś z tymi Gun Game, to poczekaj, to przełączamy.
Na Survival Games. Nie, dobra.
Nie na Survival Games, na
Na na Splek. Czy...
Splek, dobra.
Tylko chyba na Splegu ja ci nie będę widzieć. A nie widać.
Na Splek widać.
Jest! O, czekaj. Jest jakiś? Nie, dla V I P-ów. Klikaj drugą tabliczkę. Jesteś?
No, jestem cały czas.
Okay. E, klikaj drugą tabliczkę.
<laughs>
Klikaj, klikaj, spam. O tu. Teraz pierwszą. Klikasz?
No nie ma jeszcze tej przecież.
Ale klikaj!
No klikam.
Cały czas pierwszą klikaj, bo to jest tak zawsze, że wszyscy spamują i trudno potem się dostać.
No.
Bo niektórych nie widać. Czekaj, sobie schowam wszystko do E Q, aby mnie nie wkurzało. Ogólnie ja mam tekstur pack. Śmietanka jest na serwerze. Nie widzisz na tej mapce?
Nie, nie chce mi się patrzeć, bo to jest podróby.
Dobra, stoję całkiem pod tablicą.
To ale wrzuć ten odcinek na kanał nasz, nie?
No też sobie, ale muszę go najpierw wciągnąć, wiesz? Ja go będę ja go ściągał z swojego kanału. E, jako film.
Znaczy my możemy sobie ściągać ze swoich kanałów, bo to...
No, e, chodź na inną. Czekaj ci. Czekaj, sobie zobaczę. Mów, czy będzie, czy jest jakaś arena, czy nie, a ja sobie zobaczę jeszcze.
Robimy cięcie jak na razie.
E, zobaczę, czy
Okej, jesteśmy z powrotem z wami.
T N T Run.
Tak.
E, za będzie za szesnaście minut, będzie za, za sekund.
szesnaście,
A ja sobie, ja, ja sobie tymczasem poparkuruję.
szesnaście minut.
Jak inni. Poćwiczę moją zdolność parkura.
Już mogę tylko.
Tu!
Zagramy sobie taką jedną małą rundkę.
A potem coś jeszcze survival, Skyblocka, jaki crash, crash, crash gry. Fuck you all, mam crashe straszne. A ty?
To są lagi, a nie krasze.
Nie, crashy też mam nieraz, wiesz?
To są memory.
No nie, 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 nie wiem, na której jestem już tafli.
Będzie taki...
A, a jak się włącza double jumpa?
Dwa razy trzeba nacisnąć spację. Ła. Sorry za te lagi, ale... Oj.
No myślisz, że ja nie mam. Myślę, że ja nie mam.
O fuck.
<gasps> Widzicie?
No nie, spadłem. No fuck.
Podwójnie spadłeś. Czy nie? Uhu! Co, to jest już ostatnie? Na, ty, na tym, którym ja jestem, to już jest ostatnie?
No chyba tak.
Udana gra... Kurka, zaś nie dostałem.
Dobra, no to...
O.
To był taki odcinek przygotowujący nas do przygody. A więc ja robię cięcie i zaraz do was wracamy.
Splek. Splek chodź. Szybko, szybko. Za dwadzieścia, za pół minuty zaczynają.
Dobra, jestem.
Ja idę.
Wi- Witamy was z powrotem.
Dupa. Dupa. To jest dupa, a nie parkour. A ja próbuję przejść parkour. Jak zawsze mi się nie uda. Aha, i akurat na Survival był event, a ponury Grzybiarz go przegapił. Niestety.
Możesz o tym nie mówić, bo pomyślą, że cheatujesz z eventów.
Aha, no sorry, nic nie mówiłem. Um, ła, spoko, ja spadłem.
Dobra, uciekam, już uciekam. Dawid, Boże, już spadłem.
Ja też. Ja, ja sobie muszę zamontować skina Steve'a, Steve'a Polski, bo ja mam takiego skina Steve'a Polski.
Lol, ale to gówno. O Jezus, nie!
Wiesz, ale nie mam zamontowanego na moim koncie.
O. Jasterczułek, lol.
Jaster... Jaki jaster czułek?
Jezus, nie. Jaster, o fuck!
Coś lak, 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 okej.
Jestem... Jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Je, żyję, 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 jestem na dole. A ty gdzie jesteś?
Też jestem, o Jezus!
Uhu! To jest ostatnia arena.
Już tam wszyscy praktycznie jest.
Nie, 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 nie.
Jakiś jasterczułek, mówię. O Jezus! Jakby mnie zesnajpiło teraz, jeju, jeju.
Ja idę na Spliga już sobie. Po... Ja idę na Spliga parkurować, bo na Spligu jest parkour.
No dobrze, no to w tym odcinku właśnie już kończymy.
Tak?
Taki pięciominutowy chcieliśmy wam pokazać. No i na razie, do zobaczenia i cześć!
A, a nie idziesz na survival?
Może, cześć!
A idziesz na Skyblocka. Nie dobra. Ej, a czy, a czy ty wiesz, że jeżeli ja mam jednego Islanda